Co wydarzy się wkrótce? Witam serdecznie, kochani Państwo, na rozkładzie z kart Tarota i Lenormanda. Dzisiaj jest cała wróżba, cały filmik do oglądnięcia, ponieważ jest tylko jeden cały, kompletny rozkład, tak? Także zostańcie do końca. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście, cieszę się, że jesteście tutaj często na moim kanale Tarot Online. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie z kciuczkiem w górę, komentujcie, bądźcie aktywni, kochani. Zapraszam Was na wróżby indywidualne. Napiszcie mi, jeśli chcecie wróżbę indywidualną. Ja od razu się z Wami umówię na termin. Od razu. Czekanie jest jeden, dwa, maksymalnie trzy dni. Nawet nieraz w ten sam dzień się uda mieć wróżbę, jak mam czas. Więc zapraszam Was na czytania prywatne. I teraz, co wydarzy się wkrótce? Wyciągnę dwie karty Tarota. Jedną na czas teraźniejszy i drugą na czas przyszły, jak potoczy się sprawa. Co wydarzy się wkrótce? Pokażcie, kochane karty, co wydarzy się wkrótce. Pokażcie, kochane karty, pokażcie. Jeden i dwa. Dobrze. I teraz do każdej z tych kart, teraźniejszość, przyszłość, wyciągnę karty Lenomor, by oczywiście ten temat rozwinąć dokładnie, co wydarzy się wkrótce. Pokażcie, kochane karty. Teraz najpierw, co teraz jest bardzo ważne na tę chwilę. Pokażcie, kochane karty. Co jest teraz ważne? Co jest ważne teraz? Pokażcie. I kochane karty, zaraz muszę teraz nową wziąć, tę samą. Jak te sprawy potoczą się wkrótce? Pokażcie, kochane karty. Jak potoczą się te ważne sprawy wkrótce? Pokażcie nam, kochane karty. Pokażcie, pokażcie nam, kochane karty. Pokażcie. Pokażcie. Ok.
Dobrze, więc tak, co jest na teraz bardzo ważne? Jaka sprawa jest tutaj dręcząca? Mhm, dawanie i branie, sześć monet, dawanie i branie w równej mierze. Hmm, harmonia, być może brak harmonii, brak takiej samej, tego samego inwestowania w relacje, czy w jakieś różne tutaj związki, hmm, potrzeba hmm, harmonii, balansu, tak? Hmm, tutaj ktoś więcej daje, ktoś więcej czerpie, bierze tylko, także trzeba to wyrównać, kochani. Sześć monet to pomoc innych też. Potrzebujecie być może pomocy innych, się tego nie wstydzić. Jeśli rzeczywiście tej pomocy potrzebujecie, to zwrócić się o tą pomoc. Mamy czas, kompas, nie wiadomo, w którą stronę pójść, tutaj jakieś, jakieś podjęcie decyzji, wahanie, bukiet kwiatów, czyli sympatyczny czas, szczęście, koniczyny, czyli zaproszenie, wiadomość, pozytywna jakaś informacja, list, pozytywna, dobra informacja i tutaj mamy również szczęście, koniczyny, tak? W przełożeniu mamy bociany, które przyniosą nam dobrą wiadomość, pozytywne wiadomości, szczęście, nowy jakiś dobry, pozytywny czas. Czyli tutaj dla tego deficytu, braku, tak, braku harmonii, braku ym, balansu, y, też pomoc innych, mamy tutaj pozytywne karty, pozytywne wiadomości. I zobaczmy teraz, co wydarzy się wkrótce. O lala, wojna, czyli walka, walka tutaj o ten balans, walka o jakieś inwestycje, walka o harmonię, wojna, gdzie wszyscy są poszkodowani, wszyscy cierpią, chmury, ciemne chmury, dużo problemów, tak, hmm. Piątka mieczy, kłótnie, spory, walki, konflikty, księżyc, dużo spraw do wyjaśnienia, marzenia jakieś niespełnione i ryby. Ryby mogą mówić o sprawach finansowych, o sprawach uczuciowych, w niezależności co pytacie, czyli walka o pieniądze, walka o uczucie, walka w relacjach. Dużo spraw do wyjaśnienia tutaj, tak, dużo spraw jeszcze pod osłoną nocy, niewyjaśnionych, nieklarownych, tajemniczych. Trzeba to wszystko jeszcze wyjaśnić. No i tutaj spełnienie marzeń, nie wiem, będzie jakieś kolidować to ze spełnieniem marzeń. W przełożeniu mamy księgę, czyli wyjaśnienie różnych sekretów, różnych spraw ukrytych, tak? I otwarcie się na nowo, by napisać następny rozdział, ale trzeba na razie pokonać tutaj jakąś walkę, wyjaśnić wszystko. No i w przełożeniu kart Tarota mamy dziesięć monet, czyli bardzo pozytywna karta stabilizacji, szczęścia, sukcesu. Więc apogeum jest tutaj w tej karcie bardzo pozytywne, tak? Słuchajcie, no jakieś braki czy finansowe, poproście o pomoc innych, by tu odzyskać swoją harmonię. Dobre wiadomości, ale niestety będzie jeszcze walka, duża, dużo, dużo walki, gdzie wszyscy będą poszkodowani. I tutaj e, trzeba wyjaśnić coś, czy finansowe sprawy, czy emocjonalne sprawy. Trzymam kciuki, napiszcie mi w komentarzach, czy rezonuje ta wróżba z Wami. Oczywiście trzymam za Was kciuki, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, lajkujcie z kciuczkiem w górę, subskrybujcie i zapraszam Was na wróżby indywidualne. Napiszcie mi e-mail, weźcie kontakt ze mną i ja odpiszę Wam od razu i umówię się z Wami na prywatny termin. Do usłyszenia już wkrótce.